Elaine, starając się powstrzymać łzy, szła po zatłoczonej ulicy Wrocławia. Ludzie spieszyli się do pracy, a ona miała dziś wolne, dokładniej musiała wziąć dzień urlopu. Powód był poważny, rozprawa sądowa dotycząca rozwodu z Maxem. Elaine już dawno zrozumiała, kim jest jej mąż. Na początku próbowała go bronić, wymyślając różne usprawiedliwienia, nawet obwiniała siebie. Myślała, że może nie poświęca mu wystarczająco dużo uwagi, że za mało dba o siebie. Bolało ją to, a jednocześnie przerażało. Z Maxem stali się obcymi ludźmi. Elaine wciąż miała nadzieję, że ich związek można jeszcze uratować, bo w końcu w życiu małżeńskim zdarzają się kryzysy. Jednak wkrótce musiała poznać gorzką prawdę o ukochanym. Tak, można było to przewidzieć, ale Elaine odsuwała od siebie złe myśli, żyjąc w przekonaniu o szczęśliwej przyszłości. W tamtym wieczorze wybuchła. Krzyczała na męża, wyrzucając mu wszystko, co przez długi czas gromadziło się w jej sercu, nazywając go obraźliwymi, ale całkowicie uzasadnionymi słowami. Max się zdenerwował. Nieprzyjemnie było mu słyszeć prawdę o sobie. Przyzwyczaił się do innego traktowania. Jak to wszystko dobrze się zaczęło, pięknie jak w bajce czy romantycznej komedii. Chociaż, oczywiście, można było się domyślić, kim jest Max. Dzwonki ostrzegawcze dzwoniły, ale w oczach Eliny w tamtym momencie była różowa mgła. Jak mogła zareagować dwudziestolatka na piękne zaloty takiego chłopaka? Był przystojny, wysportowany, dowcipny, prawdziwy książę. Elaine urodziła się i dorastała w małej wiosce, w niezamożnej, ale bardzo zżytej rodzinie. Rodzice kochali się nawzajem i swoją jedyną córkę, w której duszy nieśli całe swoje szczęście. Ojciec starał się rozpieszczać Alenę. Z pensji pracownika tartaku nie dało się zbyt wiele, ale nigdy nie wracał do domu z pustymi rękami. Czasami przynosił jej czekoladę, czasami jakąś uroczą zabawkę. A jeśli Elaine o coś prosiła, to potrafił się postarać, by spełnić życzenie swojej ukochanej córeczki. Matka żartobliwie ganiła męża za to. Wyrośnie z niej kapryśna księżniczka. Ojciec tylko machał ręką i z uśmiechem spoglądał na córkę. Oczywiście Elaine nigdy nie była kapryśna. Mama niepotrzebnie się martwiła. Dziewczynka doskonale rozumiała, że nie mają zbyt wiele pieniędzy i jeśli już o coś prosiła, to najpierw dokładnie ważyła tę prośbę, czy rodzicom na to stać. Od najmłodszych lat pomagała dorosłym w gospodarstwie. Nie trzeba było jej o to prosić. Po prostu widziała, jak rodzice się starają dla niej. I sama postępowała w ten sam sposób.
Zawsze uczyła się dobrze, sumiennie. W jej dzienniku były same piątki i rzadkie czwórki. Od kiedy pamięta, Elaine chciała zostać lekarzem. W ich przychodni pediatrycznej pracowała uśmiechnięta, piękna lekarka, która zawsze żartowała z małymi pacjentami i ich rodzicami. Elaine prawie się w niej zakochała i zapragnęła stać się takim samym dobrym i wesołym aniołem w białym fartuchu, by pomagać ludziom, przywracać zdrowie, łagodzić ból. Z czasem to pragnienie tylko rosło. Jednak Elaine, dorastając, zrozumiała, że nie można od razu zostać lekarzem. Trzeba się do tego przygotować z wyprzedzeniem, przez kilka lat przed ukończeniem szkoły, uczęszczać na kursy przygotowawcze. A jak z wioski do miasta daleko się nie najeździ? Ojciec zaproponował rozwiązanie. Wspierał córkę w jej dążeniu do związania życia z medycyną, tak samo jak matka. Czemu nie? Wiele osób najpierw idzie do medycznej szkoły, zdobędziesz zawód pielęgniarki, a potem zobaczysz. Może pójdziesz dalej, jeśli zechcesz. Będziemy cię wspierać w czasie nauki. Ja wezmę dodatkowe zlecenia, przetrwamy. A z mojej strony wsparcie moralne, suchy prowiant i domowe, pyszne jedzenie, uśmiechnęła się matka. Wtedy była już na emeryturze i nie mogła pomóc córce finansowo. Elaine poczuła się ciepło i dobrze, wiedząc, że rodzice ją wspierają. I tak Elaine dostała się do medycznej szkoły w mieście. Przydzielono jej pokój w akademiku. Od tego momentu zaczęło się zupełnie nowe życie dziewczyny. Na początku było jej ciężko z dala od rodziców. Bez ich ciepła, codziennego wsparcia i troski. Nawet płakała z tęsknoty. Potem jednak przywykła. Często się z nimi kontaktowała. A Elaine zawsze wracała do domu na długie weekendy. Czasami matka z ojcem przyjeżdżali do niej. Pojawiły się nowe przyjaciółki i przyjaciele. Poznała interesujących ludzi, wykładowców, personel medyczny szpitali i klinik, w których studenci odbywali praktyki. Elaine lubiła poznawać nowe rzeczy. Wchłaniała wiedzę jak gąbka. Nauka nie zawsze przychodziła jej łatwo. Uczyła się do drugiej, trzeciej w nocy, spędzała długie godziny w bibliotece, uczestniczyła w długich wykładach, przeżywała stresujące egzaminy. Najbardziej pokochała zajęcia praktyczne. Będąc w szpitalu, Elaine zrozumiała, że wybrała właściwy zawód. To było jej powołanie. Wykładowcy i personel medyczny chwalili sumienną studentkę. Elaine zadawała wiele pytań, a oni chętnie na nie odpowiadali. Kontakt z mądrymi, doświadczonymi ludźmi był dla niej niezwykle wzbogacający. Dziewczyna dążyła do nich, pragnęła wiedzy.
Chciała stać się najlepsza w swoim fachu, by ratować ludzi, łagodzić ich ból, dawać realne szanse na wyzdrowienie. To było bardzo ważne. Elaine postanowiła, że będzie taką pielęgniarką, a potem lekarzem, jednym słowem, medykiem, dla którego pacjent jest przede wszystkim człowiekiem, a nie bezdusznym obiektem. Obserwując praktyki, widziała, że lekarze są różni i że stosunek lekarza do pacjenta ma ogromny wpływ na szybkość i jakość leczenia. I wyciągnęła odpowiednie wnioski. Kiedy Elaine ukończyła szkołę, ojciec podarował jej samochód. Stary, oczywiście, używany, ale całkiem przyzwoity i nawet bardzo sympatyczny. Elaine zdawała sobie sprawę, że rodzic musiał się sporo napracować, by dokonać takiego zakupu. Na pewno brał dodatkowe zlecenia. Moja córka nie będzie rano jeździć do pracy w zatłoczonych autobusach, powiedział ojciec, wręczając jej kluczyki. Prowadź. Elaine umiała prowadzić od nastoletnich lat. To ojciec nauczył ją w bezludnych, przestronnych polach. Prawo jazdy zdobyła, jak przystało, w wieku 18 lat. Trudno było pogodzić szkołę jazdy z nauką, ale ojciec nalegał. A Elaine oczywiście też tego pragnęła. A teraz miała własny samochód. Nieopisaną radość. Do pracy przyjęto Alenę w jednym z tych szpitali, w których odbywała praktyki. Pensja była niewielka, ale wystarczająca, by się utrzymać i wynająć niedrogie, jednopokojowe mieszkanie na obrzeżach miasta. Autobusy jeździły tam rzadko, dlatego czynsz był niski. Ale co Alenie po autobusach, skoro miała dzięki troskliwemu ojcu własną żelazną ptaszynę? Praca, mieszkanie, samochód. Życie Elini ustabilizowało się. Na razie nie myślała o dostaniu się na Akademię Medyczną. Niespodziewanie spodobała jej się rola pielęgniarki. Była bliżej ludzi, bliżej pacjentów. Mniej więcej półtora roku po ukończeniu szkoły na ich rodzinę spadła nagła tragedia. Ojciec, jak zwykle, wyszedł rano do pracy w tartaku, a po około godzinie matka otrzymała straszną wiadomość od jego szefa. Mężczyzna źle się poczuł w pracy. Zabrano go do szpitala. Nawet nie zdążyli go dostarczyć do szpitala. Zmarł w drodze na skutek zawału serca. Do tej pory nie skarżył się na serce. Gdyby chociaż raz zasugerował, że coś jest nie tak, Elaine natychmiast zaciągnęłaby go na badania do swojej szpitala. Mieli tam kardiologów z prawdziwego zdarzenia, ale ojciec milczał, to czy nie odczuwał niepokojących objawów, czy nie chciał martwić bliskich, co było zresztą w jego stylu.
Dla Elini cały świat wówczas się zawalił, jakby wyrwano jej grunt spod nóg. Ojciec był jej obrońcą, kamienną ścianą. Teraz Elaine czuła się jak cienka trawa na zimnym wietrze. Bała się o matkę. Ona również bardzo ciężko przeżywała stratę ukochanego męża, ale jakoś sobie radzili. Wspierali się nawzajem, trzymali się razem. Z biegiem czasu życie znów wróciło na właściwe tory. Brakowało ojca, ale Elaine nauczyła się jakoś z tym żyć. Słowa rodzica, które wcześniej jej mówił, nagle nabrały nowego sensu i co jakiś czas pojawiały się w pamięci w odpowiednich momentach. Tak ojciec, mimo że odszedł, wciąż wspierał córkę. Elaine ratowała się pracą. Starała się być nie tylko dobrą pielęgniarką, ale także ciepłym, empatycznym człowiekiem. Wiedziała, że pacjentom w trudnym okresie choroby potrzebne są wsparcie i współczucie. Ludzie odpowiadali jej wdzięcznością. To było bezcenne dla dziewczyny. Pewnego dnia Elaine jechała do pracy swoją żelazną ptaszyzną. Za każdym razem, gdy siadała rano w samochodzie, zamiast iść na przystanek, myślała o ojcu i dziękowała mu za troskę. I nagle na poboczu zauważyła dziwne zamieszanie. Dziewczyna zaparkowała nieco dalej, wysiadła z samochodu. Na początku wydawało jej się, że kogoś potrącono przy przejściu dla pieszych. Karetki jeszcze nie było, więc zdarzenie musiało być świeże. Może poszkodowanemu potrzebna była pilna pomoc. Wokół drogiego SUV-a gromadził się tłum. Elaine dostrzegła zdezorientowane, przestraszone twarze, słyszała stłumione jęki szczególnie wrażliwych obywateli. Wszystko jak zawsze w miejscu wypadku. A potem jej oczom ukazał się mężczyzna w wieku około 50 lat, w szarej koszuli i ciemnych spodniach. Leżał na ziemi, patrząc niewidzącym wzrokiem w niebo, dusząc się. Siniał, harczał, wil się w konwulsjach w drobnoziarnistym kurzu drogowym. Wokół było wielu ludzi, ale nie mogli mu pomóc. Elaine natychmiast zrozumiała, to nie ofiara wypadku. Człowiek się dusi. Albo astma, albo alergia na coś. Ktoś zadzwonił po karetkę, ale mężczyzna jej po prostu nie doczeka się. Potrzebuje pierwszej pomocy natychmiast, pilnie. A Elaine wiedziała, jak działać w takich sytuacjach. Jestem pielęgniarką, oznajmiła obecnym, a następnie klęknęła przed umierającym mężczyzną i zaczęła procedury reanimacyjne. Na początku nic się nie działo.
Wydawało się, że to wszystko jest bezsensowne. Elaine działała według instrukcji, ale nie widziała żadnej reakcji. Jednak dziewczyna nie poddawała się. Kontynuowała metodyczne ratowanie człowieka. I oto, gdy w oddali rozległa się syrena karetki, wszystko się udało. Mężczyzna w końcu wykonał pierwszy płytki wdech, potem drugi, trzeci, zakaszlał. Wciąż wyglądał bardzo źle. Mężczyzna, który wcześniej leżał na ziemi, w końcu odzyskał przytomność. Zdezorientowany, rozglądał się dookoła, a w tłumie ludzi słychać było brawa. Elaine poczuła, jak ciężar spada jej z serca. Wkrótce przybyli ratownicy, którzy szybko zbadali pacjenta. Szybko do reanimacji. Usłyszała, gdy mężczyzna został przeniesiony na nosze. Kto go reanimował? Zapytał jeden z medyków. Wszyscy wskazali na Alenę. Doskonała robota. Gdyby nie ty, nie doczekałby się pomocy. Możemy wziąć twoje dane kontaktowe na wszelki wypadek? Dodał ratownik. Elaine skinęła głową i podała swój numer telefonu, mając nadzieję, że z mężczyzną wszystko będzie w porządku. Minął miesiąc, a Elaine niemal zapomniała o tamtym incydencie. Pewnego dnia, gdy pracowała w szpitalu, zobaczyła go mężczyznę, którego uratowała. Wyglądał zupełnie inaczej, silny, pełen energii, z szerokim uśmiechem i żywym spojrzeniem. Elaine od razu go rozpoznała. A ja cię pamiętam. Powiedział, podchodząc bliżej. Widzę, że ty też mnie nie zapomniałaś. Oczywiście, jak się masz? Zapytała. Bardzo dobrze. Lekarze powiedzieli mi, że gdybyś nie była w pobliżu, nie doczekałbym się karetki. Uratowałaś mi życie. Elaine skromnie odpowiedziała. Nie zrobiłam nic nadzwyczajnego, po prostu byłam w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie. Nie zgadzam się. Jesteś moim aniołem stróżem, dodał z uśmiechem. Mężczyzna przedstawił się jako Jacek Kowalski i wręczył Alenie kopertę. Co to? Zapytała, ale Jacek uśmiechnął się i powiedział, to dla ciebie. Na pewno ci się przyda. Wewnątrz znajdowały się pieniądze oraz wizytówka. Dzwonisz, jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować pomocy. Jestem wiceszefem w naszym ministerstwie. Elaine była zaskoczona, ale jednocześnie czuła się nieco zawstydzona. Nie zasługuję na takie podziękowania, odpowiedziała. Każdy inny medyk zrobiłby to samo. Kropka. Jacek spojrzał na nią z uznaniem. Mogłeś po prostu przejechać obok, ale się zatrzymałaś. Uratowałaś mi życie. Gdy Jacek odszedł, do Eliny podbiegła jej koleżanka, Kasia. Co, dał ci pieniądze?
Zapytała. Tak, ale nie wiem, co z tym zrobić. Możesz w końcu kupić nową meblościankę do mieszkania. Zażartowała Kasia. A wizytówka? To nie byle kto. Dodała, patrząc na kartonik z danymi Jacka. Teraz masz znajomości w wysokich kręgach. Elaine uśmiechnęła się, ale wciąż czuła się niepewnie. Kilka miesięcy później Elaine i Kasia poszły na koncert swojej ulubionej piosenkarki. Przygotowywały się jak na święto, w pięknych sukienkach i z makijażem. Atmosfera była radosna, a dziewczyny śpiewały i tańczyły, nie zauważając, kiedy obok nich pojawił się przystojny młody mężczyzna. Jego intensywne spojrzenie nie przeszło niezauważone. Elaine czuła, że ten chłopak ją przyciąga. Był wysoki, dobrze zbudowany, z uśmiechem, który mógłby rozjaśnić każdy dzień. Ich spojrzenia się krzyżowały, a Elaine czuła, jak serce bije jej szybciej. Chłopak siedział z grupą przyjaciół, ale wciąż zerkał w jej stronę. Koncert dobiegł końca, a dziewczyny ruszyły w stronę przystanku. Elaine była lekko rozczarowana, że przystojniak nie podszedł do niej. Może to tylko wrażenie. Myślała. Na przystanku czekały na autobus, a deszcz zaczął padać. Dziewczyny zmarzły w swoich lekkich ubraniach, gdy nagle przed nimi zatrzymał się luksusowy samochód. Kiedy kierowca opuścił szybę, Elaine zobaczyła znajomą twarz. Cześć! Powiedział chłopak. Wsiadajcie, zmarzłyście. Kasia spojrzała na Alenę, a ta wahała się. Nie znasz mnie, możesz być niebezpieczny, powiedziała. Rozumiem, że się obawiacie. Zróbcie zdjęcie mojego numeru, wyślijcie do kogoś zaufanego, zaproponował. Kasia szybko zrobiła zdjęcie, a Elaine poczuła, że to może być szansa. Chłopak przedstawił się jako Max. Rozmawiali w samochodzie, a Elaine zauważyła, że Max patrzy tylko na nią. Gdy dojechali do jej mieszkania, Max powiedział: jesteś piękną dziewczyną. Obserwowałem cię przez cały wieczór, ale bałem się podejść. Elaine była zaskoczona, a jego słowa sprawiły, że poczuła się wyjątkowo. Możesz mi dać swój numer. Może się spotkamy? Zapytał. Oczywiście, odpowiedziała, czując, że to może być początek czegoś wyjątkowego. Kiedy Elaine wyszła z samochodu, Kasia spojrzała na nią z uśmiechem. Co? Pytał o telefon. Zapytała. Tak, ale nie wiem, co myśleć. Nie martw się, na pewno zadzwoni. Widziałam, jak na ciebie patrzył. I rzeczywiście, Max zadzwonił następnego dnia, życząc Alenie miłego dnia. Wkrótce po tym kurier dostarczył jej piękny bukiet kwiatów. Elaine była zachwycona.
Max regularnie wysyłał jej zabawne wiadomości, co sprawiało, że jej dzień stawał się lepszy. Wieczorem Max przyjechał po Alenę do szpitala. Wyglądał jak model z okładki magazynu. Elaine nie mogła uwierzyć, że taki chłopak jest nią zainteresowany. Spędzili wieczór w eleganckiej restauracji, gdzie Max sprawił, że czuła się komfortowo i swobodnie. Rozmawiali, śmiali się, a Elaine zaczęła dostrzegać, że może to być początek pięknej historii. Max był synem znanego w Warszawie biznesmena, właściciela sieci stacji benzynowych. Elaine, choć wcześniej słyszała o tej rodzinie, nigdy nie przypuszczała, że spotka kogoś takiego jak Max. Jego sposób bycia był zupełnie inny niż to, co znała z opowieści o bogatych ludziach. Max nie był nadęty ani wyrachowany. Wręcz przeciwnie, potrafił być szczery i naturalny, a jego komplementy sprawiały, że Elaine czuła się jak najcenniejszy skarb. Po ich pierwszej randce, na której spędzili czas na spacerze, Elaine nie mogła uwierzyć, że mogłaby być dla niego kimś więcej. Max, z uśmiechem na twarzy, wręczył jej kartę, która oferowała zniżki na paliwo na jego rodzinnych stacjach. To dla ciebie, żebyś mogła jeździć bez stresu, powiedział, a Elaine poczuła się doceniona. Z każdym kolejnym spotkaniem Elaine zakochiwała się w Maxi coraz bardziej. On zabierał ją do teatrów, na wystawy, do eleganckich restauracji, a nawet na krótkie wycieczki. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli w parku, Elaine zapytała go, co takiego w niej widzi. Max spojrzał jej w oczy i powiedział: nie jesteś jak inne dziewczyny. Jesteś piękna, ale też skromna i dobra. Lubię cię zaskakiwać i sprawiać radość. Te słowa rozgrzały jej serce. Elaine czuła, że Max jest jej osobą. Ich związek rozwijał się szybko, a wkrótce Elaine przeprowadziła się do jego mieszkania w nowym budynku w centrum Warszawy. Żyli jak małżeństwo, a Elaine uwielbiała dbać o Maxa, przygotowując mu pyszne śniadania i romantyczne kolacje. Max pracował w firmie swojego ojca, co czasami sprawiało, że był zbyt zrelaksowany. Często wracał do domu późno, zmęczony, ale zawsze pamiętał, by uprzedzić Alenę o swoich opóźnieniach. Mimo że był niezdarny w codziennych sprawach, jego życzliwość i dbałość o nią rekompensowały te niedociągnięcia. Jednak Elaine zaczęła zauważać, że Max ma problem z alkoholem. Często pił, nawet rano, co niepokoiło Alenę. Gdy próbowała porozmawiać z nim na ten temat, Max odrzucał jej obawy, mówiąc, że to tylko sposób na stres. Elaine chciała wierzyć, że wszystko będzie dobrze. Pewnego dnia, gdy Max zobaczył jej stary samochód, wykrzyknął: jak możesz jeździć tym rdzewiejącym gratem?
Elaine, czując się urażona, odpowiedziała: to nie jest tylko samochód, to prezent od mojego ojca. Max, widząc jej reakcję, postanowił kupić jej nowy, piękny samochód w kolorze niebieskim. Elaine była w szoku, nie wiedziała, jak zareagować na tak drogi prezent. Tania, przyjaciółka Elini, podziwiała nowy samochód, ale nie mogła powstrzymać się od komentarza. Nie sądziłam, że jesteś tak sprytna, Aleno. Te słowa przypomniały Alenie o różnicy w ich statusie społecznym. Czuła, że ludzie mogą myśleć, że jest z Maxem tylko dla pieniędzy, co ją raniło. Max, słysząc jej zmartwienia, tylko się uśmiechał. Nie przejmuj się tym, co myślą inni. Liczy się to, co my czujemy. Elaine czuła się szczęśliwa, gdy byli razem, ale obawiała się, co pomyślą jego rodzice, gdy dowiedzą się o ich związku. Po około pół roku znajomości Max oświadczył się Alenie w romantycznej scenerii na dachu jednego z warszawskich wieżowców. Był to wieczór, w którym nie było innych gości. Max zadbał o wszystko, a gdy muzycy zaczęli grać, wyciągnął z kieszeni małe, czerwone pudełeczko. Czy zostaniesz moją żoną? Zapytał, a Elaine, nie mogąc uwierzyć w to, co się dzieje, rzuciła mu się na szyję. Ich ślub był wspaniały, zorganizowany przez rodziców Maxa, którzy wyglądali jak z filmu o bogatych. Mimo że byli uprzejmi, Elaine czuła, że trzymają pewien dystans. Po około 1,5 roku małżeństwa Elaine zaczęła dostrzegać zmiany w Maxie. Jego praca stała się coraz bardziej stresująca, a on sam często wracał do domu pijany i zły. Bliskość, którą kiedyś dzielili, zaczęła zanikać. Elaine pragnęła mieć z Maxem dzieci, ale nie mogła zajść w ciążę. Po badaniach okazało się, że z jej zdrowiem wszystko jest w porządku, więc lekarze zasugerowali, by Max również przeszedł badania. On jednak stanowczo odmawiał, twierdząc, że jest zdrowy. Elaine próbowała rozmawiać z nim o tym, ale Max reagował agresywnie. Czasami, gdy byli na wydarzeniach towarzyskich, Max zachowywał się jak idealny mąż, ale w domu stawał się obcy, zimny i obojętny. Elaine miała nadzieję, że to tylko kryzys, który minie, ale z każdym dniem sytuacja się pogarszała. Czuła się osamotniona, mimo że Max nie ograniczał jej finansowo. Otrzymywała drogie prezenty, ale brakowało jej bliskości i ciepła. Kiedy próbowała dotrzeć do Maxa, on tylko się złościł, a potem wysyłał jej przeprosiny w formie przelewu na konto. Pewnej nocy, gdy Elaine pomyliła telefony z Maxem, odkryła coś, co zmieniło wszystko.
Otrzymała wiadomość od pięknej blondynki, która pisała: tęsknię za tobą, nie mogę się doczekać naszej kolejnej randki. Elaine była w szoku. To był telefon Maxa, który wrócił do domu późno, znów pijany. Jej serce zamarło. Elaine postanowiła, że to koniec. Zdecydowała się na rozwód, nie mogąc dłużej znosić kłamstw i oszustw. W dniu rozprawy, gdy siedziała w sądzie, czuła, że wreszcie uwalnia się od ciężaru, który nosiła przez tyle lat. Po zakończeniu sprawy wyszła na ulicę, czując się lekko i wolno. Wkrótce po rozwodzie Elaine zaczęła nowe życie. Znalazła nową pracę w szpitalu, gdzie poznała Andrzeja, młodego lekarza, który był dla niej wsparciem. Ich przyjaźń szybko przerodziła się w coś więcej. Elaine czuła, że wreszcie znalazła kogoś, kto ją rozumie i docenia. I tak, po wielu trudnych doświadczeniach, Elaine zrozumiała, że życie potrafi zaskakiwać. Czasami trzeba przejść przez ciemność, by odnaleźć światło. A w jej przypadku to światło przyszło w postaci miłości, która w końcu dała jej szczęście, na które zasługiwała. Subskrybuj kanał, czeka.